Przed rozpoczęciem upewnij się, że maszyna jest wyłączona. Połóż szpulę z nicią na odpowiedni talerz. Chwyć jej początek i przełóż ją przez metalowe oczko, następnie przez oczko w pręcie do nici. Przeciągnij naprzemiennie nić przez metalowy uchwyt. Przełóż przez plastikowe oczko. Następnie uważnie przeciągnij ją przez napinacze oraz metalowe uszka. Upewnij się, że nić została odpowiednio umieszczona między blaszkami napinaczy. Przeciągnij nić przez rurkę do nawlekania, która znajduje się nad igłą. Podnieś igłę do góry i przeciągnij nić przez jej otwór.